Ukulele, odcinek 18.
Dzień dobry, witamy bardzo, bardzo To jest Rita, moja córka, to jest moje ukulele, a ja jestem Sylvetta.
Serdecznie.
Mamy tutaj ognisko i będzie nam ono przyświecać dzisiaj i ocieplać atmosferę, a my będziemy uczyć się utworu z repertuaru Happy Sad pod tytułem Zanim pójdę. Jak tam się śpiewa, Rita? Miłość?
Tania pluszowy miś.
Podoba Ci się ta piosenka? Wam też, bo ktoś o nią prosił. Nie jest łatwa w zagraniu, ale jest fajna, więc warto poświęcić chwilę, żeby się jej nauczyć. Ile jestem ci winien, ile policzyłaś mi za swą przyjaźń, ale kiedy wszystko już oddam, czy będziesz szczęśliwa i wolna, czy... Ale zanim pójdę, ale zanim pójdę, ale zanim pójdę, chciałbym powiedzieć ci, że miłość to nie pluszowy miś ani kwiaty, to też nie diabeł rogaty ani miłość. Kiedy jedno płacze, a drugie po nim skacze. Miłość to żaden film w żadnym kinie, ani róże, ani całusy małe, duże, ale miłość. Kiedy jedno spada w dół, drugie ciągnie je ku górze. I tu już wracamy do początku. To bicie to jest intro, na którym również leci zwrotka i będziemy się go za chwilę uczyć. Akordy, które są w tym utworze, to A-moll, palec środkowy na czwartej strunie na drugim progu. Później mamy d-moll, palec wskazujący na progu pierwszym na drugiej strunie, palec środkowy na progu drugim na czwartej strunie i palec serdeczny na progu drugim na trzeciej strunie oraz e-moll, palec wskazujący na drugim progu na pierwszej strunie, palec środkowy na trzecim progu na drugiej strunie i palec serdeczny na czwartym progu na trzeciej strunie. Te trzy akordy występują na zwrotce i więcej akordów na zwrotce nie ma, a w refrenie oprócz tych trzech przyda nam się jeszcze akord G-dur Palec środkowy na drugim progu pierwszej strunie, palec wskazujący na drugim progu na trzeciej strunie i palec serdeczny na trzecim progu na drugiej strunie. W refrenie przyda nam się też C-dur. Nawet nie mówię, wiadomo. I F-dur, to już jest ostatni akord w tej piosence. Palec wskazujący na drugiej strunie na pierwszym progu i palec środkowy na drugim progu na czwartej strunie. Zaczynamy od bicia, które występuje na zwrotce. Łapiemy amol i zaczynamy od ta, ta, ti. Ta w dół, ti w górę. Powtórzcie ze mną. Ta, ta, ti. Jeszcze raz. Ta, ta, ti. Jeszcze raz. Ta, ta, ti. Super. I ta, ta, ti. Jeszcze raz. Ta, ta, ti. Kończymy tu, na górze, prawda? Mamy rękę. Bezgłośnie opuszczamy ją w dół i wtedy tutaj łapiemy sobie demol. Na zdrowie. Słyszeliście? Okej. No to lecimy. Amol. Ta, ta, ti, ti. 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 I. Ta, ta, ti, ti. Ta, ta, ti, ti. Ta, ta, ti, ti. Czyli na akordzie d-moll mamy tylko jedno uderzenie przez struny. I już zmieniamy potem na e-moll. I na e-mollu jest taka dosyć złożona figura rytmiczna. Ti, ti, ta, ti, ti, ta, ti. Powoli. Ti, ti, ta, ti, ti, ta, ti. Ti, ti, ta, ti, ti, ta, ti. Próbujemy. Ti, ti, ta, ti, ti, ta, ti. Jeszcze raz. Ti, ti, ta, ti, ti, ta, ti. Jeszcze raz. Ti, ti, ta, ti, ti, ta, ti. I całe bicie ze zwrotki od początku. Będę teraz gadać, może Wam to ułatwi. Ta, ta, ti, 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 ta, ti, ti, ta, ti, ta, ta, ti, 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 ta, ti, ti, ta, ti, ta, ta, ti, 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 ta, ti, ti, ta, ti, Ta, ta, ti, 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 ta, ti, ti. Ile jestem ci winien, ile za mi za swą przyjaźń, ale kiedy wszystko już oddam, czy będziesz szczęśliwa i wolna, czy... Ale zanim pójdę, ale zanim pójdę, ale zanim pójdę, chciałbym powiedzieć ci, że... Śpiewałam, bo chciałam do tego urwania dojść, że robimy ciach. Ale zanim pójdę, chciałbym powiedzieć ci, że... Tu jest pauza i wchodzimy w refren. Takie jest bicie na zwrotce, trzeba po prostu chwilę sobie posiedzieć i to wskoczy. Też miałam problem. Znaczy nie wiem, czy ty masz, ale ja miałam. Przechodzimy do refrenu. Tak jak mówiłam, w refrenie pojawiają się akordy oprócz A-moll, D-moll i E-moll, jeszcze G-dur, C-dur i F-dur, ale początek refrenu jest na takich akordach. Uwaga. A-moll. Zaczynamy od A-molu. D-moll, E-moll. Jeszcze raz. A, D-moll, E-moll. A-moll, D-moll, G-dur, C-dur, F-dur. I jeszcze raz po kolei. A-moll, D-moll, E-moll. Jeszcze raz. A-moll, D-moll, E-moll. I tu będzie zmiana A-moll, D-moll, G-dur, C-dur, F-dur. I takie kółeczko przelatuje w refrenie dwa razy. Bicie w refrenie zaczyna się od takiego bicia harcerskiego. Łapiemy A-moll. Ta, ta, ti, ti, ta, ti. Ta, ta, ti, ti, ta, ti. Na A-molu. Razem. I ta, ta, ti, ti, ta, ti. I jeszcze raz. Ta, ta, ti, ti, ta, ti. I jeszcze raz. Ta, ta, ti, ti, ta, ti. I jeszcze raz. Ta, ta, ti, ti, ta, ti. Ok. I dalej zmieniamy na d-moll. I tu są takie już krótsze formy rytmiczne, które się powtarzają. Ta, ta, ti i e-moll. Ta, ta, ti. Ta, ta, ti, ta, ta, ti. Czyli tak, mamy jeden dłuższy wagonik i dwa krótsze. Dłuższy wagonik to ta, ta, ti, ti, ta, ti, a krótszy ta, ta, ti, ta, ta, ti. A, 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 D, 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 E, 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 A, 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 D, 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 E, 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 D, A, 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 D, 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 E, E, E. I mamy już tu początek refrenu, a później układa się to tak. A, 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 D, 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 G, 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 C, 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 F, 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 F. F jest zbudowane na dłuższym wagoniku, czyli na tym biciu harcerskim. Jeszcze raz pokazuję. Cały refren lecę, dobra? Uwaga. A, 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 D, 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 E, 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 A, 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 D, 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 E, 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 A, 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 D, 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 G, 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 C, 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 F, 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 F. I tyle jest w tej piosence. I teraz taka rada dla osób, dla których to bicie może być jeszcze trudne i w połączeniu ze śpiewaniem jeszcze trudniejsze. Upraszczamy sobie i możemy cały refren zaśpiewać na takim regowym trochę biciu z akcentem na drugie ta. Gramy normalnie naprzemiennie. Tati, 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 tati. Tylko akcent robimy tu. Tati, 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 tati. Miłość to nie pluszowy miś, ani róże, ani całusy małe, duże, ani dere. Kiedy jedno spada w dół, drugie ciągnie je ku górze. Szybciej to będzie miłość to nie pluszowy. I też będzie refren, i też będzie piosenka, i świat się nie zawali. Nie zawali się, prawda? Okej. Życzę Wam przyjemnej nauki. Dajcie znać w komentarzach, czy chcecie jeszcze jakieś inne piosenki. Ja te komentarze czytam i będę z nich czerpać wnioski i przygotowywać dla Was tutoriale. Pokażę Wam piękną zimę w moim domku na wsi. Troszkę jeszcze bałagan, ale zima jest. Pożegnaj się, Wita, z Państwem. Pa, pa! Dzięki.